Siema, ja jestem Korman, a dzisiaj sprawdzimy sobie, jak wygląda gra z randomami w Brawl Stars. Lecimy! Gramy z Mortisem i Belle, ja gram Piper, nie wiem, czy Mortis to dobry pomysł tutaj. Belle jest całkiem dobra. Oczywiście jeśli chodzi o postać, no Mortis niestety już się wykazał ze złej strony. Gaz tu jest bardzo dobry właśnie, więc ja bym się go obawiał. No raczej na pomoc Mortisa nie będę nawet liczył, bo on mi wygląda na takiego randoma nie za bardzo potrzebnego. Dobra, Brock dostał, trochę go odstraszyłem. Dobra, dostał, ale niestety się zdążył uleczyć. I dostał pięknie, tam się gaz wychyla. Dobra, ja może nie będę Gusa fokusował, on jest mocny. Chociaż nie wiem, nie wiem. O, Mortis tutaj nawet coś zrobił, ja go będę tutaj zasłaniał. Dobra, Mortis sobie wlatuje z ultem, nie wiem, czy to mu się uda, raczej nie. I właśnie zginął. No trudno. Tak to to wygląda, mamy zdecydowaną przewagę nad przeciwnikami. Mortis właśnie wlatuje i tak to się kończy. Gramy teraz z Mortisem i Stu, czyli jeszcze gorszym teamem, bo nie wiem, czy Stu tutaj się nada. Może z tym gadżetem przyspieszającym, jakby tym właśnie grał, to może by się nadał, ale nie wiem. Na razie to tylko zginął. Mortis planuje chyba tam się wbić, ale zmienił zdanie. Mm, no nie był to dobry... Nie była to dobra zagrywka z jego strony. Myślę, że było to spodziewane. Dobra, niestety mój gadżet nie wystarczył. Stu nawet coś tam podjechał, ale nie wiem, czy on nie zginie. Mortis zginął, w ogóle nawet nie zdążył podjechać, a już zginął. Mortis jest taki bezużyteczny tutaj w ogóle. Mm, coś tam zabił, coś tam nawet zultował. Teraz się wbija w Piper. Gdybym mu nie pomógł, to pewnie by zginął. Ale na szczęście mu pomogłem, dobra. Mm, Stu niestety nie wiem, co zrobił, ale wiem, że zginął. Dobra, mam Hypercharge'a, mógłbym się wbić w taką Belle, ale niestety Mortis, Mortis załatwił nas szybciej. Teraz gramy z Dynamike'em i Piper. Ja zmieniłem na Gusa, bo Gus może być tu lepszy, ale nie wydaje mi się, żeby były to dobre randomy. Chociaż coś tutaj ustrzelił, ale przeciwnicy też są bardzo słabi, bo wszyscy tu mają ogólnie golda, więc raczej nie będzie też oporu. Dynamike sobie tutaj stoi na swojej pozycji, pilnuje, Piper coś ustrzeliła nawet. No oni raczej nic nie mogą zrobić, grają jakimś w ogóle Sandy, Edgarem, Piper.
Niezwykle dziwny team comp, ja tutaj podjechałem go. Czemu ten Edgar w ogóle podjeżdża mnie? Co? O kurde, uciekaj. Dobra, udało się. Piper nie wiem czemu nie zgadżetowała, może ma inny gadżet. Nie wiem w sumie. Dobra, mogę już w sumie wracać. Tutaj dostał ten. Czemu Edgar nadal na mnie skacze? Mimo że został tak już zrobiony. No nic nie mogą zrobić. Piper tutaj podjechała, akurat to jej nie wyszło. Edgar wjechał w Dynamike'a, ale za późno. Teraz gramy z Gromem i Tikiem, czyli dwa throwery, więc naprawdę nieciekawy team comp. Akurat jeden thrower jest tutaj dobry, ale dwa. Myślę, że ten Leon nie da nam spokoju. Na szczęście mam Gasa i mogę jakoś ich obronić. Niestety Leon nie daje nam spokoju, tak jak mówiłem. I nie bardzo możemy coś zrobić. Niestety ta Nani jeszcze. Leon prawdopodobnie leci teraz na niewidce i wlatuje w mojego Groma. Ale chyba jednak się na to nie zdecydował, bo wleciał w Tika. No dobra, nie widzę go, ale jak tutaj przyjdzie, to dostanie tarczę. Niestety Leon nas podjechał, ale ja go tutaj dobiłem. Mm, jesteśmy zamknięci, mamy strasznie słabą pozycję, ale możemy z niej wyjść, bo mamy Tika, więc nie będzie źle. Dobra, uciekaj z tym Leonem, mnie denerwujesz już, chłopie. Dobra, udało się go ubić. Grom niestety zginął, nie wiem czemu. Mm, tego na niego bym trochę przycisnął, ale gdzieś tu też Leon siedzi, więc nie chcę za agresywnie grać. On jest na niewidce. Proszę bardzo, dałem mu shielda, tak to by zginął na pewno, ale mimo wszystko się wywalił. I ja też, no trudno. Teraz gramy zadymkę z Rico i Kenji, ja zmieniłem na Tarę. Dobra, Mortis się tu wbija, nie wiem czemu. No raczej słabo to zagrali. Kenji powinien sobie to strzelić. Jak wejdzie, tak jest, ładnie wszedł. I mamy bramkę. Mamy bramkę, ale to nie wszystko, bo jeszcze trzeba strzelić jedną bramkę. Tutaj niestety turecik poszedł. O, ta Jessie to jest taka całkiem dobra też tutaj. Niestety, ale no nawet nie używałem gadżetu, bo bym, by mi nic nie dał. Jessie ma już w ogóle hypera, więc nie wiem, jak sobie poradzą moje randomy z taką szybką, z takim szybkim ultem. Dobra, może tego ulta tutaj rozwalimy. Mortis gdzieś tu jest, widzę. Mortis nie trafił we mnie ultem, więc udało się go zabić. Rico ładny, całkiem hyper. Zabił dwie osoby i strzelamy. I mamy wina. Randomy dzisiaj nie były takie złe. Na ogół nie miałem z nimi problemu. Oczywiście byli lepsi, byli gorsi, ale nie ma tragedii. Zapraszam też do klubu Ioniu dla widzów. I to w sumie wszystko. Cześć!